Cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was na zakupy ze mną. No i słuchajcie, będzie mi niezmiernie miło, jak polubicie mój kanał. Zostawcie znak po sobie, jakiś uśmiech, serduszko i mamy takie czterdzieści pięć, taką ala szlafrok, ala bluza, słuchajcie, na piżamkach z kapturem, zaraz Wam pokażę. To jest welurowe, takie dłuższe. O. Widzę coś ładnego w kwiatki. Malutkie, śliczne kwiatuszki. Bardzo mi się to podoba. Taka koszulka ślicznie zrobiona, trzydzieści złotych. Patrzcie, jakie to jest ładne. I jest fajna rozmiarówka. Tu akurat nie jest zaniżona, bo to jest M K. I to jest faktycznie M K. Różnie z rozmiarami bywa w tych sklepach. O kurde, trudno, słuchajcie, odwieszać ten towar. W ogóle dużo jest rzeczy bordowych. L K dwadzieścia pięć złotych. E, no takie już kolory jesienne. Tu takie spodnie. I trochę bielizny. O, za dwadzieścia pięć. Bardzo fajny staniczek. I kochani, bielizny pokazywałam w innym filmie, więc zapraszam do niego. A teraz jeszcze chcę Wam pokazać sekcję z butami, bo są nowości, są takie adidasy w tej sekcji sportowej za czterdzieści pięć już przecenione z sześćdziesięciu, a fajnie wyglądają. Mamy takie klapki za trzydzieści pięć. I ja szukam, bo były takie butki jeszcze. Kurczę, te są fajne. Zaraz się obniżę. Za sześćdziesiąt. Mam podobne. Takie fioletowe.
Te są fajne, ale mi by chyba pies je zepsuł szybko. dwadzieścia pięć, bo one by były bardzo przez mojego psa przywłaszczone. Te za dwadzieścia. Tu mamy z myszką Miki. Zaraz wezmę cenę dwadzieścia pięć. Tu mamy takie klapki za dwadzieścia pięć, ale to jest strasznie takie nieprzyjemne. Tu mamy kapcie Hogwart. Nie. A tak. I cena Harry Potter za trzydzieści. I mamy piżamki. I zaraz zobaczymy cenę za pięćdziesiąt złotych. I jeszcze takie za pięćdziesiąt. I mamy kapcie. Jeszcze, słuchajcie, takie za trzydzieści. Fajne, granatowe. Super, super są. Tak. No i patrzę jeszcze tutaj z takiej sekcji różności, ale to Wam część pokazywałam i nie chcę się powtarzać, więc idę dalej, bo widzę taką lampkę fajną. Ona, słuchajcie, jest na słońce, dwadzieścia pięć złotych, więc możemy zaoszczędzić na energii. Ta jest, o, słomki za osiem, takie metalowe. I teraz słuchajcie, jeżeli jeszcze szukacie oświetlenia, to jest fajne, patrzcie, za piętnaście. Tu mamy takie coś za trzydzieści. I tu mamy za dwadzieścia. I tak to, słuchajcie, wygląda. I ja idę dalej, ponieważ chcę Wam pokazać jeszcze dla fanów, e, przyjaciół. Jest gra z zakładem o mieszkanie. No. I zobaczymy, jaka cena. No i nie ma ceny. Kurczę, wiecie co? Gdzie tu jest cena? No nie. Nie ma ceny. Czekajcie, niemożliwe.
O kurde, spada mi. Jest cena. Jest cena ukryta, czterdzieści złotych. Ale czy to jest ta sama? Koło chaosu. Też jest fajne. Wypróbuj mnie. E, koło chaosu, jaka cena? Moment. E, czterdzieści złotych. Patrzcie, tu jest opis gry. Zróbcie sobie pauzę. Super. E, no super, słuchajcie. I mamy tradycyjne szachy za czterdzieści złotych lub warcaby. Więc fajna gra jest dla osób, które lubią przyjaciół, a znam takie grono i ja do niego należę. Bardzo lubię ten serial. O. I tak to wygląda. No i chcę Wam pokazać takie rzeczy o urodzinowe za osiem złotych. E, mamy takie świeczki, kiedy ja szukałam, to nigdzie nie było, za dwa złote kiedyś, a teraz już nie ma z tym problemu w końcu. Mamy balony za pięć złotych i pełno cudnych kartek na każdą okazję, które tak się prezentują. No i jak zwykle życzę Wam cudnego, pięknego dnia i do zobaczenia. Cześć!